Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, jestem Kasia, witam na kanale fansportu T V, a razem ze mną Piotr Kałuski. Siemanko.
Cześć, witam Państwa, dzień dobry.
E, jak widzicie, zmęczony Piotrek, bo jesteśmy świeżo po treningu.
Aha.
Już zadyszka, ale no, no Rafał, a nie ty.
<laughs> Nie, tak, to, to Gawron ma zadyszkę, ja nie mam.
Nie, ale powiedz mi, e, już został tydzień do walki, no to ponad tydzień. Jak się czujesz i jak, jak te treningi ci idą?
Dobrze, bardzo dobrze, oczywiście. To znaczy, jak na Gawrona Wrona, to idą bardzo dobrze, a jak na jakiś tam założony cel gdzieś tam w mojej głowie, to jest jeszcze daleka droga do Massachusetts, ale, <laughs> ale, ale powoli, małymi kroczkami, no będzie dobrze, no wiadomo, swoja jestem waga super ciężka i, i, i w takiej super ciężkiej zostanę nawet <laughs> najbardziej zredukowany, więc nie jest to łatwe zadanie wyrobić tlen, kondycję, szybkość, bo słowo szybkość jest w ogóle taką...
Mhm. Patrzymy na Radka, który jest
Właśnie, <laughs> właśnie, właśnie tak, patrzymy za nami, Radek wykonuje jakieś serię niewidzialnych ciosów i <laughs> tak się, no tak.
Taki, taki poziom osiągniesz?
Nie, nie sądzę, nie, nie, to jest, to nie, już nie, nie, nie mogę nie dożyć tego.
Nie no, jak przyspieszymy razy trzydzieści, to może.
O no, no, chyba że tak, taki przewinie do przodu zrobimy, nie?
Ale powiedz mi, to mówisz o tej formie, którą chciałbyś osiągnąć, nie że na Rafała, ale ogólnie, to kto byłby w twoim zasięgu wtedy?
We frikach?
No.
Ja jeszcze raz będę podkreślał, proszę Państwa, ja nigdy nie będę prawdziwym takim sportowcem i do zwykli zawodnicy w wadze ciężkiej są i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach będą dla mnie nieosiągalni. Mam trzydzieści dziewięć lat, to trzeba pamiętać, tak?
Mhm.
Natomiast jeżeli, jeżeli przyłożę się do treningów, jeżeli nie będę miał żadnych kontuzji i po prostu wytrzymam, to nie ma takiego frika w wadze ciężkiej, którego mógł, którego mógłbym nie pokonać. Frika, mówię frika, tak?
No dobra, ale tu nasuwa się od razu pytanie, jeżeli mówisz o frikach, to Denis Załęcki wchodzi w, we friki, czy nie? Bo na przykład Denis uważam, że byłby no, dużym zagrożeniem, jeżeli chodzi o ciebie.
Ale, no tak, ale Denis Załęcki, ja, ja ważę, będę ważył zawsze pomiędzy sto trzydzieści a sto czterdzieści pięć kilo, a, a Denis Załęcki nie wiem ile waży, chyba poniżej setki, tak?
Nie, on chyba waży coś około stu, stu pięciu, nie? Coś takiego.
Pięciu, no.
No.
Powiedzmy, że Denis Załęcki w danej chwili jest poza moim zasięgiem, natomiast w przyszłości, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to, to, to ja nie mam oporów, żeby się z nim zmierzyć, tak, ale to, tak jak mówię, jeszcze daleka droga do Massachusetts, proszę brać to pod uwagę, bo wiesz, jak są ci odbiorcy, tutaj usłyszą tylko przednią część zdania, nie dosłuchają do końca, już będą komentować, że, że, że tu kogoś zapraszam do pojedynku. To tak nie jest, a my mówimy czysto teoretycznie, tak, przyszłościowo.
Jasne. Ale jeżeli chodzi o Rafała, bo tak rozmawialiśmy i, i też jakie ty masz wrażenie, jeżeli chodzi o jego podejście do treningów i do twojej osoby obecnie?
Ja, ja, słuchaj, mi, to jest dla mnie dziwne. Jego osoba jest dla mnie bardzo dziwna. Ja się staram na tym nie skupiać, skupiam się nie na nim, tylko na sobie. Wiesz, ja też nie jestem typem gościa, który siedzi w internecie i tam non-stop to wszystko wertuje, obserwuje. Wiem, że jak internet kłamie, zakłamuje, telewizja to samo. I no, staram się nie, nie brać tego tak do siebie. Natomiast jeżeli ja słyszę na, na zadymie, tak, on mówi, że on w ogóle nie trenuje. Się zastanawiam, czy on kłamie, czy... czy...
No, nie wiem, czy widziałeś, przerwę ci, przepraszam. Dzisiaj wstawił Instastory, godzinę temu, więc pewnie nie widziałeś, bo też byłeś w treningu. Ma oko podbite delikatnie. Wstawiał zdjęcie, jak sobie przykładał lodami, więc chyba coś trenuje.
No to, no to coś, coś, coś w takim wypadku trenuje. No to jeżeli, jeżeli, jeżeli trenuje, a mówi, że nie trenuje, no to, no to jest to jego zagrywka lub kłamstwo, no nie wiem. No ja nie uważam, żeby ludzie, którzy mnie obserwują, no jakąś tam mam, od jakichś tam odbiorców mam na tym Instagramie, nie, jest, nie są to jakieś nie wiadomo jakie zasięgi, ale ci ludzie mnie obserwują i nie wiem, czy chcieliby mnie obserwować, gdyby gdybym siedział i mówił, nie, ja nie trenuję, ja mam no wszystko, wiesz, wyłożone i tak dalej, no to po cholerę te walki, tak?
Mhm. No.
No to kogo mają obserwować? Gościa, który, nie wiem, wejdzie tylko po, po to, żeby odklepać i kasę wziąć? To też nie na tym polega, nie? Więc ja też jestem ogólnie słaby w tym Instastory, z tym wszystkim i ja sobie z tego zdaję sprawę. Z drugiej strony też patrzę, że no, ja nie lubię, jak ktoś, kogo obserwuję, zarzuca tysiącem, wiesz, filmików codziennie, bo to jest dla mnie męczące i sam staram się tego nie robić.
No, no, no.
No ale jak wchodzę na trening, czy nawet, nie wiem, idę pobiegać, to informuję o tym odbiorców, że, że to robię, chcę być z nimi szczery, tak?
Mhm.
Żeby nie było potem właśnie gadki, że tak, ja tutaj zasuwam, a tak naprawdę siedzę w barze i piję piwo, nie?
No tak. Wiesz, bo to też jest fajne, żeby no, dużo osób obstawia kupony jakieś. Jeżeli to mówisz, że jesteś turbokozakiem, a on potem rzeczywistość cię weryfikuje, no to też jest niefajne. Ale tak jak robisz, no spoko jest to, że właśnie informujesz widzów, co i jak u ciebie.
Tak, i informuję, czy, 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 czy tam stójkę jak robię na, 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 w klubie bokserskim Legia, e, czy, czy tutaj w Uniku, jak jestem minimum te trzy razy w tygodniu w Uniku jestem, tak?
Mhm.
Trzy, cztery nawet. To, to jest to do weryfikacji, no bo tu się przewija bardzo dużo ludzi również ze świata freaków i to oni mnie widzą, że ja ćwiczę, a nie przychodzę i sobie w kawiarni siedzę, tak? Także to zwykły, przeciętny Kowalski, który nas, o, nie wiem, jakiś tam do niego dociera mój odbiór, może zweryfikować moją osobę, że nie oszukuje, tak?
Mhm.
Jeżeli zagrywką tego Wrona Gawrona jest to, że on powie publicznie, że on nie trenuje, a on tam jak Rambo się przygotowywuje, no to ja chcę powiedzieć, okej, w porządku, ja się na niego nie patrzę, się patrzę na siebie. Nawet jak on by siedział w tym barze i pił to piwo, to ja i tak będę robił swoje.
Mhm. Dobra, a powiedz mi, czy po walce ewentualnie jest szansa, że wy się pogodzicie, będziecie normalnie ze sobą rozmawiać, bo chyba między wami nie było jakiegoś konfliktu, na pewno nie było jakiegoś konfliktu. Potem Rafał gdzieś tam zaatakował ciebie na tych wywiadach po pierwszej konferencji, ta awantura na, na Zadymie. Jak to jest? Jakie relacje będą między wami, jak ty uważasz?
Powiem ci szczerze tak, ja się tylko mocno zdenerwowałem, bo ja <laughs> powtórzę może to, co tam już jedna osoba mówi w internecie, ja wiem, że to jest obcy kanał, ja jestem normalnym gościem, prostym człowiekiem, nie żadnym, nie żadnym jakimś, nie żadną gwiazdą, celebrytem, jakimś nie wiadomo, nie wiadomo kim. Ja się za taką osobę nie, nie uważam, jakiś ce-, celebryta chodzący, nie wiadomo co, że do mnie zwykły człowiek nie, nie może ze mną przyjść, porozmawiać czy napisać. Ja nawet na Instagramie staram się wchodzić z ludźmi, jak widzę, że normalnie piszą, a nie tam jakiś hejt wylewają, jakąś tam krótką chociaż interakcję, odpisuję im na w miarę możliwości, w zależności ile jest tych wiadomości. I dla mnie takie gadanie, jak już się wchodzi do jakiegoś świata, w którym się jest, świata tych freaków i takie gadanie za plecami, jakieś takie próba dyskredytowania e, mnie za plecami, tudzież jakieś inne osoby, to jest kiepska. Może zadzwonić, może powiedzieć. Naprawdę, no, będąc już w tym świecie, nie ma problemu z kontaktem, prawda?
Mhm.
Bo ja, tak naprawdę jak ktoś chce, to się skontaktuje z drugą osobą. Czy, czy, czy w tym momencie pan X znajdzie numer telefonu, czy ja do, numer telefonu do pana X, to nie jest problem. Natomiast, natomiast jego, to się zaczęło od tego. Druga rzecz, te kule, które mi wręczył, no słabo, nie? Jak, jeżeli on się zreflektuje po walce, to, to kule to jeszcze słabo, jedna rzecz, no ale potem wiesz, ten korytarz wąski, e, no wtedy, bo to w drugim studiu było przecież, wąski korytarz, ja udzielam tego wywiadu, on tam we mnie się wbija, nie wiem po co. Ja też właśnie chciałem się do tego odnieść. Ludzie, niektórzy zarzucają, że te nasze dymy są ustawione. Nie, one nie są ustawione. Ja po prostu nie jestem takim gościem, który, no nie wiem, nie zostałem zaatakowany fizycznie w twarz, w ten sposób powiem, tak? Czyli on mnie nie uderzył, nie, nie spoliczkował mnie, bo jakby mnie na przykład spoliczkował, to bym od razu petarę na łeb walił, bym się nie patrzył, nie? On we mnie, mówiąc w slangu, tak wjechał, tak? Więc ja nie czułem, ja nie wiem, no instynktownie, nie wiem, nazwijmy to honorowo, nie czułem, żebym było odpowiednio się z nim napierdalać, no bo to, to, że, że jest spina, to jest jedno, zrozumcie, zrozumcie Państwo, to jest jedno, ale to jest też wydarzenie. Sponsorzy, promotorzy, organizatorzy, e, trenerzy, pieniądze, które za tym idą w jedną, w drugą stronę, no idąc tym tokiem e, rozumowania, to do żadnej walki by nigdzie nie dochodziło, bo by się wszyscy na konferencjach zaczęli rozwa- rozwalać, no.
No tak.
No i, i takie zarzuty, że skoro ja mu nie, nie znokautowałem, ale nie on mnie znokautował, to znaczy, że to jest ustawione. Nie. Gdzieś tam po prostu z tyłu jest w każdym dorosłym człowieku chęć zarobienia tych pieniędzy. Nawet ci najwięksi, nawet prosty przykład, Denis Załęcki z, Miał ostatnio spięcie z, z Don Diego, przecież mógł w niego wjechać, zresztą to jest szybki zawodnik, tak?
Z Don Diego. Mhm.
Tamten nie wstał, nie, nie, nie zrobił tego, tak? No to, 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 to wiesz, emocje, ale też nie jesteśmy zwierzętami, my w pewien sensie potrafimy te, jakoś te emocje sobie skumulować, jakoś zostawić to na walkę, no nie róbmy sobie żartów. Oczywiście są takie zniewagi już, gdzie to po prostu idzie instynktownie, no tutaj aż czegoś takiego nie było, no.
No ale na przykład uważasz, że z, bo z twojej strony to nie są ustawione dymy, a z jego strony, bo na przykład jak się tak obserwuje jego zachowania, bo to było na wywiadzie u mnie, on ze mną rozmawiał i wiesz, po tam chyba minucie czy minucie czterdzieści, tak nagle odpalił się i wjechał w ciebie. Potem na zadymie <laughs> coś tam o Śląsku powiedziałeś, w sensie o, o jego sposobie powiedzi, od razu, od razu wjazd. Jacek Murański wychodzi z oktagonu i nagle tak znikąd dostaje, wiesz, zostaje opluty, w sensie opluty tam wylany na niego została ta woda.
No ale, ale to jest tylko kwestia u niego z jakichś zaburzeń krótkiego lądu bardzo. Gość ma krótki ląd naprawdę i to jest niebezpieczne i e, e, nie wiem, nikt go nie nauczył pokory, że tak powiem, w świecie normalnym, tak, bo ja znam takich ludzi, co nagle się odpalają, wiesz, i nie wiesz tak naprawdę o co chodzi, nie, nie wiesz czego się spodziewać po nich, bo przeciętny człowiek to się zaczyna denerwować, to widzisz, masz mimikę twarzy, potem stoi za tym idzie sylwetka, zaczynają iść słowa i potem zaczynają iść czyny. Mniej więcej tak to działa. A, a znam takich ludzi, co od słowa do słowa i on nagle, wiesz, i, i oni są w pewien sposób nieprzewidywalni. To jest, to jest, to jest dla niego złe. To on jest źle odbierany. To, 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 to on jest źle odbierany, to on ma z tym problem, to on ma problem z tą, z tą agresją. I mało tego, w oktagonie też nie jest to dobre.
Czy uważasz, że w oktagonie też możesz się odpalić i, i ty to wykorzystasz umiejętnie?
Tak, dlatego, że ja już pokazałem w walce z Wrzoskiem, jaka ona była, taka była, ale ja się nie odpaliłem. Ja potrafię, e, nawet prost, prosta rzecz, jak e, z Wrzoskiem walczyłem w K jeden, tak? Do tej walki byłem praktycznie zupełnie nieprzygotowany. E, brakowało mi oczywiście tlenu, no wiadomo, nie? Będziemy ten tlen, będą tam, ci, ci idioci to będą komentować znowu z tego tlenu, będą się śmiać. Dobrze, śmiejcie się. Um, no ale na przykład ja byłem na tyle mądry, wiedziałem, że tam mam ileś razy mogę, że tak powiem, przyklęknąć, to jest liczenie, <laughs> które robiłem po to, żeby, żeby złapać oddech, tak?
Przyklękiwałeś.
To jest też w pewnym sensie jakaś taktyka na mocniejszego przeciwnika, tam była walka o każdą, o każdą, że tak powiem, sekundę, która mogła potem się rozstrzygnąć na moją korzyść. No nie rozstrzygnęła się, jasne, ale odpalanie się to jest krótki zryw, no wejdzie albo nie wejdzie. No ja potrafię, ja, to nie jest tak, że ja mówię, że ja się nie odpalę, ale ja potrafię to zrobić tak wtedy, kiedy ja chcę, a nie kiedy mnie po prostu ponoszą emocje i, e, i nie wiem.
Mhm.
Nie jestem w stanie nad sobą zapanować. No, ja dużo w życiu przeżyłem i wiem, że jestem w stanie nad sobą zapanować.
A właśnie w sprawie tego odpalania się i ogólnie, ty kiedyś przed, to było chyba przy trzecim Prime, jak byłeś na wywiadach w trakcie gali, tak byłeś, rozglądałeś się, wiesz, cały czas i mówiłeś, że masz nawet szczękę ze sobą, że, że jest niebezpiecznie.
Mhm.
No, jak, jak wiadomo, teraz na tych frikach, na galach są różne te zadymy na trybunach.
Mhm.
Ostatnio właśnie Denis z, z Piotrkiem Szeligą.
Mhm.
Co ty ogólnie o tym uważasz? Bo jakie jest twoje zdanie na ten temat? Czy coś takiego powinno mieć miejsce? Bo wiesz, jednak tam przychodzą normalni ludzie, rodziny z dziećmi czasami przychodzą na takie gale, a tu nagle bije się, nie wiem, ekipa White Widow z, z G M dwa L i ogólnie takie różne zadymy.
Em, co ja o tym myślę? To znaczy tak, punkt widzenia zależy od miejsca siedzenia. Jak ktoś z was jest w bloku, to wie, że co dla jednych jest sufitem, to dla drugich jest podłogą. Tak, to są naprawdę mądre słowa, się nad nimi ludzie zastanówcie. Z jednej strony dla przeciętnego mm, odbiorcy, który tam przyjdzie z małymi dziećmi, o Boże, jaka patologia, oni się biją. Z druga, z druga sprawa jest taka, że ja na takie wydarzenia w ogóle bym nie brał małych dzieci, tak? Od tego zacznijmy.
No dobra.
Eee, tak samo jak jestem przeciwnikiem tego, żeby w strefie wolnej od ubrania, czyli w strefie nagości były osoby niepełnoletnie, przykładowo na saunach.
Mhm.
Tak nie jestem zdania, żeby na tego typu wydarzeniach jak freak fighty, nawet szczególnie freak fighty, były osoby poniżej siedemnastego roku życia, powiedzmy. No siedemnastolatek już może zostać skazany w polskim prawie jako dorosły, to też jest, może brać już odpowiedzialność za to, co widzi, bierze. To jest jedna strona medalu, nie? E, właściwie to jest kostka wielościenna, a nie medal, od tego zacznijmy. Druga to jest taka, no em, wszędzie tam, gdzie są sporty walki na całym świecie, w jakiś sposób to są bardzo duże emocje i testosteron, często też estrogen, bo kobiety też może w mniejszym stopniu, one bardziej tu już w klatkach to załatwiają, ale też potrafią się spiąć bardziej słownie.
No.
E, natomiast mężczyźni bardziej siłowo i to, wydaje mi się, jest nieuniknione. Ostatnio gdzieś gala była jakaś boksu, przykładowo ojciec Fury'ego wystartował do pola jakiegoś tam, to jest freak fighter, taki coś a la freak fighter.
A, no, no.
E, też tam przecież poleciały grube słowa praktycznie, gdyby nie ochrona, doszłoby do awantury. E, więc to jest tak, z jednej strony nie powinno to być, z drugiej strony ciężko jest Ciężko jest wymagać, żeby coś takiego nie powinno by, nie, nie doszło miejsca, bo to wszystko zależy od sytuacji, od ilości ludzi i tego, jacy są ludzie na danym wydarzeniu. No ale jest jeszcze trzecia strona. Ci ludzie, którzy będą oglądać ten materiał, oni się tym jarają.
To, to fakt. To robi największe wyświetlenie.
To robi wyświetlenia. I ja zauważyłem po tym, jak się pojawiłem w świecie freak fightów, że najbardziej krzyczą, jaka patologia, ła, jak w ogóle, jak tak można, ci, którzy to oglądają.
Nie ci, którzy tego nie oglądają, bo ja znam naprawdę ludzi, którzy nie oglądają tych freak fightów zupełnie i oni nawet nie wiedzą, o co chodzi. No ja nie wiem, nie interesuje mnie to.
Mhm.
Krótka piłka, a ci, którzy w komentarzach, tak, prawdziwi sportowcy to nie mogą, muszą ten, a tutaj jakieś bla, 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 to on to siedzi, wykupuje i ogląda. Dzięki, mordo.
Okej. Ale powiedz mi, a o kim ty mówiłeś wtedy właśnie, że, że masz wielu wrogów, którzy mogą cię też zaatakować?
A, no to był między innymi właśnie, teraz mogę powiedzieć, to był między innymi ten Gawron, to jest raz. E, zostałem skrytykowany za tą szczękę, no ale sorry, zęby lecą przez przypadek, to nie jest tania sprawa.
Mhm.
E, na freak fightach zarabia się dobre pieniądze, znaczy inaczej, ci najwięksi, najwyżej tam to zarabiają bardzo dobre pieniądze, ale ci pomniejsi e, zawodnicy zarabiają bardzo dobre, bo to są naprawdę duże pieniądze, ale e, to nie są miliony i za tym idzie też wiele wyrzeczeń również finansowych. Państwo musicie pamiętać, że my dopiero dostajemy wypłatę, jak odbędzie się walka.
Mhm.
Na przygotowania do walki my wydajemy, tak, im większe przygotowania, bardziej przygotowania, tym na to idzie więcej pieniędzy. Potem jest walka, jeżeli ona dojdzie do skutku, wy, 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 wyciągamy te pieniądze z, z powrotem, odliczamy, ile tego wszystkiego zostało i następne przygotowania, więc to nie jest tak, że, że jasne, jak ktoś ma regularnie walki i tak dalej, to suma summarum wychodzi dobrze. Ja nie narzekam na te zarobki, jestem bardzo zadowolony z tych pieniędzy. Jest to potężna, potężna suma pieniędzy spływające mi na konto przy kontraktach, super.
Mhm.
Um, no ale ja muszę wyjść do tego oktagonu, tak? Ja muszę do niego, ja muszę do niego wyjść, muszę w to włożyć, wyjść. To jest opłacenie trenerów, to jest opłacenie różnego rodzaju innych, całej rzeczy dookoła. No, to nie jest takie, takie, takie proste, więc jak ja mam dostać, wracając do tematu, ja wychodzę, kurczę, na, na wywiad i ktoś podlatuje, a tam są reflektory, mam dostać z partyzanta, no bo yy, bardzo często tak się właśnie dzieje, że takiego partyzanta, jak nazywam, pół partyzanta i mam, mam stracić dwa zęby, huk w te dwa zęby, naprawdę, bo to się wstawi, nie?
Mhm.
Tylko że kurde to kosztuje, to ja muszę to doliczać do, no muszę, muszę to do puli wrzucać, no.
No tak, kolejne odliczenia. No.
No, to też nie, nie, nie na tym polega i z, od momentu, od pewnego momentu to idzie w tą stronę, że na coraz co konferencja to, to są większe szarpaczki, zadymy, bo ludziom nerwy puszczają. Poza tym no, ludzie chcą to oglądać, no. Więc, yy, więc nawet gość, który atakuje mnie przykładowo, przecież on się liczy z tym, że mogę mu oddać.
I oddałeś, rozciąłeś warg- temu Gawronowi wargę ostatnio, czy tam coś zrobiłeś, czy język, nie wiem.
No tak, no, no tak, a, a zostało mi gdzieś tam zarzucone, że to jest dym ustawiany, no to wiecie, no wąski korytarz, ja chciałem zobaczyć też, nie ukrywam, jak on jest silny, powalił mnie, dostał bombę.
Okej. W sprawie bomby, to powiedz mi jeszcze, oprócz Gawrona, no pewnie bomba, a kto jeszcze?
Wiesz, ja ci powiem szczerze, teraz jeżeli bomba wygra z Mateuszem Murańskim, to ja będę w ciężkim szoku.
Chyba jak większość internautów.
Ja będę naprawdę w ciężkim szoku, żeby nie było, ja nie jestem jakimś fanem Murańskiego, nie jestem Mateusza, nie jestem też jego jakimś antyfanem, nie znam gościa, więc yy, ani mi on ziębi, ani grzeje. Jak z nim porozmawiam, to będę mógł się coś wypowiedzieć, tak? Na razie nie spotkałem go osobiście.
To Jacku, co sądzisz?
E, wiesz co, ja go też osobiście nie spotkałem, natomiast wiele rzeczy, które on mówi w internecie, dla mnie jest po prostu jakimś odklejeniem totalnym, chociaż do pewnego momentu ja grałem w tych wszystkich małych serialach, nie?
Mhm.
I, i często jest tak, że jak przychodzę na plan, to widzę, widzę gości, którzy przychodzą tak jak ja zrobić robotę i widzę tak zwanych artystów wewnętrznych, którzy oni to mają tam linijkę zwrotki do powiedzenia, ale oni to przeżywają.
Mhm.
Wiesz, tak, tak strasznie ambitnie do tego podchodzą, jakby to była rola Oscara, nie?
Okej, no.
Z jednej strony fajnie, że chcą się zaangażować, ale z drugiej strony też to wychodzi poza pewną skalę. No i tak samo jest z Jackiem Murańskim, że albo on się za, albo robi to celowo, bo, bo, no bo ma jakieś z tego tam profity, no oczywiście, że ma, ale gdzieś tam się zawiesił w tym i, i, i no i tam, wiesz, linia tego hejtu już przekroczyła u niego taki pewien taki poziom, że on może już powiedzieć, co mi, co mi szkodzi.
No i go już nie rusza już tak naprawdę.
Jego to już nie rusza. Co jest ciekawe, nawet ludzie, co wspomniałem wcześniej, którzy nie wiedzą nic o freak fightach, rozpoznają nazwisko Murański.
<laughs> Tak, to fakt.
Nie wiedzą dokładnie co, kto, o co chodzi, ale Murański gdzieś im tam coś tam, słyszą dzwony, nie wiedzą, w którym kościele.
Dobry pomysł na biznes po prostu.
Bardzo dobry pomysł na biznes. Pytanie tylko, jak ktoś się z tym czuje, tak? Ja tak powiedziałem, Murańskich nie znam. Nie, nie mam zamiaru też, wiesz, jakoś negatywnie bardzo się wypowiadać o kimś, z kim nie rozmawiałem. Chciałbym chociaż odbyć z nimi jedną rozmowę, nawet krótką, żeby móc za-, mieć zdanie, no bo to, co widzę w telewizji, to jest jedna rzecz, tak? Czy tam w internecie. Nie mo-, te jego niektóre wypowiedzi są dla mnie skrajnie szalone, więc jak spojrzę gościowi w oczy i stwierdzę, okej, wierzysz w to, co mówisz, no to będę mógł się wypowiedzieć, że wariat, nie? A jak się okaże, że to jest inteligentny facet, który mi powie, słuchaj, stary, gram, to się sprzedaje. Easy money.
Okej. Dobra, to ja ci życzę, żebyś jak spojrzysz w oczy w poniedziałek Rafałowi, to żeby było spokojnie, a potem żebyś na walce zrobił to, co chcesz zrobić.
Dziękuję bardzo, zapraszam dwudziestego szóstego listopada w Szczecinie i właśnie ja chciałem dla wszystkich Państwa poinformować, że, żebyście sobie zdali sprawę, że Szczecin nie leży nad morzem. Bo jak mówię, że do Szczecina, to nie wiem, ludziom się wydaje, że nad morze jadą.
No.
Polski to tak. <laughs> Szczecin nie leży nad morzem. I zapraszam Was do Szczecina na galę Prime. Będę walczył w walce numer jeden, co jest dobre, bo będę miał więcej potem czasu na świętowanie.
Eee, więc jeżeli będziecie i będziecie chcieli na miejscu ze mną porozmawiać, spoko, podbijać. Każdy normalny człowiek, który chce ze mną zamienić słowo i nie jest po prostu zwykłym parówkowym hejterem.
Może podbijać.
Zbie-, zbie-, zbieżność parówek przypadkowa tutaj. Eee, tak, może podbijać normalnie, na pewno ze mną może zamienić słowo, jestem normalnym człowiekiem. Także zapraszam was, jeżeli ktoś nie może przyjechać, zapraszam do oglądania. Chyba zresztą moja walka będzie, nie będzie na pay-per-view, tylko na, na otwartym.
Na otwartym chyba YouTubie.
To też jest dla mnie w jakimś sensie plus, bo, bo ktoś, kto nie jest, nie widział mnie jeszcze, będzie mógł na żywo mnie zobaczyć, także ja się takimi rzeczami nie przejmuję, więc się, wręcz się cieszę. Wejdę, szybko zrobię robotę, wyjdę. Ti, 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 balet.
Oglądajcie, kupujcie, lajkujcie.
Najlepszego, dzięki, hej, pozdrawiamy.
Dzięki wielkie.
Dzięki.